Cześć wam wszystkim, tu MacVolterr. Właśnie zaczynamy pierwszy odcinek nowej serii, która nazywać się będzie Expienie. Już wam tłumaczę, na czym będzie polegać. Będzie polegała na zdobywaniu jak największej ilości doświadczenia, jak najwyższego levelu, który tutaj w Minecrafcie teraz można zdobywać, to jest fajne. <clears throat> Będzie to seria tak jak najbardziej przygodowa, ponieważ będziemy właśnie zdobywać dużo doświadczenia i nie będziemy się nigdzie osiedlać. Będziemy po prostu cały czas wojować. Wojować w jaskiniach i takich tam. Zbierać rzeczy takie jak właśnie drewno będziemy po to, aby mieć potem żeby co potem mieć, już się sam pogubiłem. Po prostu, żeby tworzyć sobie rzeczy potrzebne do tej walki. I tym podobne. Dobra. Także tak. Na pewno kilof się przydaje. To jest jedna rzecz, a druga to miecz też mi się przyda. Zaraz to zrobię porządniejsze, ale <clears throat> na razie będę z tego korzystał. Już widzę pierwszą możliwość zdobycia doświadczenia. Tak jest, świnki. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. A, ta jest silna, ta jest silna. Ona była bossem chyba. Okej, padła. Ciężko jest tutaj tym mieczem coś zrobić. Zaraz będę musiał wydobyć trochę kamienia i sobie zrobić porządniejsze narzędzia, bo w tym miecz. Bo ten jest słaby. Ta już wie, co się szykuje, już wie, co się kroi. No, na razie mamy mało doświadczenia zdobyliśmy z tej walki. Ogólnie. Także trzeba tutaj więcej tego zdobyć. Jak najszybciej. No i tak, jeszcze jedna szybka rzecz, krótka o samej serii. Seria ma... Znaczy planuję tak, żeby każdy odcinek to był jeden dzień. Jeden dzień z właśnie takiej przygody. Także to nie będą takie długie odcinki, będą takie raczej krótkie wręcz. I będziemy po prostu w tych odcinkach wojowali cały czas. Teraz trochę zbieram... Sorry. <clears throat> Teraz trochę zbieram rzeczy na samo... No, na samą walkę, bo mi się przydadzą te rzeczy. Okej. Ze dwa miecze i kilof. I jeszcze coś tam zaraz wezmę, stworzę, bo się przyda, na przykład to. Dobra, i to już wszystko jak na razie.
Co bym potrzebował? Gdzie są te świnie? Tu są. Teraz już padną szybko. Okej, jedna poszła. Żarcie jest. Potem to wszystko właśnie sobie usmażę i tak dalej. Ale to już pod koniec tego dnia prawdopodobnie. Czyli pod koniec tego odcinka. Okej, tu się skampiła w drzewie. Po drugiej stronie są rzeczy. Okej, mam wszystko. Stąd nie będę skakał, bo seria się skończy w pierwszym odcinku. Znaczy jeszcze nie wiem, czy tak będę robił, ale myślałem sobie, żeby seria się właśnie kończyła, kiedy zginę. I w ten sposób powstanie kilka serii. Bo prawdopodobnie zginę nie raz. No właśnie. Ona tutaj będzie teraz próbuje pływać. O, doświadczenie na samo dno spadło. Okej, mam je. No, pierwszy level zaraz będzie. Coś trochę długo mi idzie wbijanie tego levelu. No i ogólnie... O, jest węgiel. To jest jedna z ważniejszych rzeczy, bo w nocy się przyda na pewno. Żeby jakieś pochodnie były. To jest ważna rzecz. Okej. To już wydobywam ten węgiel. I lecimy dalej. Może jakaś jaskinia. Właśnie tam była jedna. Zobaczymy, co w niej jest dzięki temu, że mamy ten węgiel. Dużo tutaj jego jest. Bardzo dużo. Dawno nie widziałem takiego złoża. Naprawdę porządne złoże węgla. Bardzo <laughs> porządne złoże węgla. I patrzcie, mam już drugi level za wydobywanie tego węgla. Ej, to jest dobre. Dobre expienie na wydobyciu, ale ja wolę na zabijaniu tych stworów wszystkich. Zaraz to załatwimy, spokojnie. I teraz mamy już dużo węgla, bardzo dużo węgla. Jeszcze więcej węgla. Dobra, już wezmę to, bo po prostu potem już nie będę musiał wydobywać i w dodatku nie zawsze się trafi węgiel. Po prostu już będziemy wyposażeni. Trzeci level mamy teraz. Kilka pochodni. Okej, i lecimy do tej jaskini, co tu jest. Mam nadzieję, że jest jakaś rozbudowana w miarę. O! Tak to ja rozumiem. Tutaj coś widziałem, jakieś odnóże, o tutaj. To tutaj trzeba wbić najpierw, żeby nas nic nie zaskoczyło. Bo jakieś stwory tutaj muszą być. Za duża jest ta jaskinia, żeby ich tu nie było. O! Jest pierwszy. Czekajcie.
Czy on już wybuchnie? Nie. Ojoj. Ojoj, wybuchł. Słaby jestem w zabijaniu creeperów i to już sam przyznaję bez bicia, bo naprawdę praktycznie za każdym razem, kiedy mam zabić creepera, to <clears throat> on po prostu sobie wybucha. Nie umiem tego robić profesjonalnie. Wow, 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 wow. To było straszne. Mam nadzieję, że ta seria się nie skończy szybką śmiercią. Dobra, tego zabiję spokojnie. Teraz ludzie. Robimy coś tutaj innego, ważnego. Zaraz zrozumiecie, o co mi chodzi. Mianowicie chodzi mi o to, że tworzymy piecyk i zaraz sobie zrobimy to żarcie. Ten odcinek będzie chyba też kręcony w czasie nocy, bo po prostu jest strasznie fajny. Okej. Trochę żarcia się przyda. A tutaj to, co stworzymy zaraz, to chyba jeszcze jakiś mieczyk. Ale na razie nie jest mi potrzebny aż tak bardzo. Zaraz będziemy robili zbroję, bo nie wiem, czy widzicie, to jest trochę żelaza. Z żelaza będzie porządna zbroja zaraz. Ale ta jaskinia jest olbrzymia. Dawno w takiej nie byłem, naprawdę. To mnie zaskoczył miło początek tej serii. Ładnie się zaczęła. Ogólnie. Okej, trochę dirtu mi się przyda teraz. Okej. <clears throat> O ja, o ja. Ale te potwory się potrafią zakraść. Szczególnie, że aktualnie gram bez dźwięku. Ale to z bardzo takiego prostego powodu, że po prostu nagrywam na razie na jednej ścieżce i dźwięk, i dźwięk z gry, i głos mój. A to też robię z pewnego powodu, a mianowicie mam za słaby komputer na razie, żeby nagrywać oddzielnie i z powodzeniem. Ale mam właśnie zamiar w najbliższym czasie komputer mój zmienić. Więc to powinno być wszystko tak jak trzeba. I będę sobie już nagrywał tak samo dźwięk z gry, jak i dźwięk z mojego... Co? Zafiksowałem się. Będę nagrywał oddzielnie dźwięk z gry i z mikrofonu. I będzie wszystko dobrze słychać, nie będzie problemów. Na razie jest tak jak jest. I dobra, jedziemy jeszcze kawałek w głąb tej jaskini.
Więcej żelaza trzeba wydobyć. Zobaczycie, co z tego wyjdzie. Wyjdzie fajna zbroja. I przede wszystkim chyba mieczyk stworzę. O! Tutaj to jest elegancja. Nie wiem, czy widzicie, co tam się dzieje. Tutaj jest naprawdę elegancja. Dobra, padł. A ten się po ścianach do mnie wspinał. O, i tu jest jeszcze kościany łucznik. Widzę go tutaj. Tuż za rogiem. Oby tutaj nie było jakiegoś creepera. Nie chcę teraz wybuchnąć. Zresztą ogólnie nie chcę wybuchnąć. Okej. Oczywiście wykrakany. Ej. Ham. Ham bez wychowania. Okej. No i dobra. Zbieramy jeszcze tutaj trochę węgla. Znaczy żelaza oczywiście. Oczywiście, naturalnie. I zaraz tam się wracam na stanowisko przepalania, oczywiście, przetapiania. Podgrzewania ogólnie. No dobra. To jest już tutaj za rogiem. I co teraz? Tworzymy? To jest już wszystko zrobione. I teraz żelazo. A to co to nie jest? Oko pająka. Nie wiem, co ono daje. O, i mam łuk z tego typa, tylko że mam tylko dwie strzały na razie. Będę musiał się nauczyć tworzyć strzały za moment. Poczekam, aż to się przetopi, ale nie będę czekał bezczynnie, bo nie ma sensu. O, tu jest jeszcze więcej tych jaskiń. Okej. Patrzcie, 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 patrzcie. Dobra, zbieram to jeszcze. <laughs> Trochę żelazka więcej. Będzie super zbroja. No, całej nie zrobię, ale sporo zrobię. Da się upolować tego nietoperza jakoś? Trzeba być zwinnym. O, jestem zwinny. Tutaj jest, okej. Już trochę żelaza. Za to też się dostaje, za to przetapianie też się dostaje właśnie doświadczenie, także praktycznie za wszystko można dostać. O, taki miecz to ja rozumiem. Taki miecz to ja rozumiem. Więcej żelaza. Tworzy za... Nie, to trzeba więcej na tamto.
Dobra, za moment wszystko będzie tak jak trzeba. Chyba z 9, około 10 żelaza trzeba mieć na to, żeby sobie zrobić chest plate'a, bo na nim mi w sumie zależy najbardziej. Oj. A nie, mam idealną ilość. O, super. Dobra, już mam trochę zbrojki. To już się mniej boję tych wszystkich <clears throat> potworów. No i co? I póki co jeszcze idę tutaj. Tylko szybciutko sprawdzę, ile czasu to już nagrywam. Poczekajcie momencik. Dobra, okazało się, że już prawie na pewno tam na dworze jest dzień, bo nagrywam to około 13-14 minut. No ale co? Cóż, teraz w takim razie idę... Jeszcze chwilę potrwa ten odcinek w takim razie, skoro już żeśmy się tak zapędzili. O! Dawaj, snajperze. Dostał jedną strzałą, ale to jest za mało, żeby go powalić. O, teraz pójdzie. Teraz padnie. Coś mnie od tyłu atakuje też? Nie. To on jest taki dobry snajper. Dobra, padł. Okej, tutaj sobie wieszam pochodnie. Ale dziura. Tutaj wolę nie spaść. Tylko tyle mam tych. Znaczy mogę zrobić pochodni. Jeszcze mam trochę drewna, to okej. Zaraz je wykorzystam. A tak ta jaskinia się w ogóle nie kończy. Nie wiem, czy to widzicie, ale ona nie ma końca praktycznie. Także nieźle, nieźle, bo ja to z przyjemnością sobie pobędę w samej tej jaskini. Chyba że... Właśnie, bo ten odcinek się już za chwilę będzie kończył, więc po prostu napiszcie w komentarzach, czy... Naprawdę, napiszcie to. Proszę. Czy chcecie, żebym właśnie jeszcze był w tej jaskini, czy może żebym wyszedł i coś innego porobił, coś na zewnątrz. Także piszcie to i ja się dostosuję, bo chcę, żeby to było przede wszystkim dla was ciekawe. Okej. Tu jest ta dziura gdzieś, tu jest ta dziura. Trochę ją sobie tak zakleję, bo jeszcze tu będę prawdopodobnie wracał. I nie chcę tam wpaść. Teraz jeszcze idę tylko po to żelazo, co tam już mam przetopione.
I cóż, i będę po prostu sobie tworzył zbroję i kończył ten odcinek chyba. Za moment. Tylko jeszcze sobie spodenki bym chętnie zrobił. Więc jeszcze przetopię jedno żelazo. Jeszcze przetopię jedno żelazo. Zrobię spodenki i kończę odcinek. I w następnym będzie więcej expienia, bo już będziemy mieli zbroję porządną. Dobra. Biorę to i tworzymy spodnie. Okej. Ile teraz będę miał zbroi? No, już sporo, sporo zbroi. Okej. No więc tak. To co was proszę. Proszę was o subskrypcję, o komentowanie i cóż, udostępnianie, jeżeli to też możecie dla mnie zrobić. No i oczywiście o łapki w górę, jeżeli wam się podobał ogólnie filmik. Także do zobaczenia, pozdrawiam was i do zobaczenia po prostu w następnym odcinku. Cześć.